Z włodarzami Fame, z Rozparą i Pasternakiem i dostałem informację, że mam wypierdalać. Nie został mi po prostu zaproponowany kontrakt na prowadzenie programów i konferencji przed Fame MMA 17. To jest cały artykuł na Super Expressie. Zdecydowaliśmy, że nie będziemy współpracować z Sylwestrem Wardęgą przy okazji najbliższej gali Fame 17. Nie otrzymał od nas propozycji prowadzenia programów poprzedzających wydarzenie. Nie wykluczamy jednak możliwości współpracy w przyszłości. Rozmowy na ten temat będziemy prowadzić w przyszłym roku. Na ten moment lepiej dla Wardęgi, by skupił się w pełni na robieniu baszara i gękowaniu. Póki co zastąpi go pan Pawłowski lub Abus, bo to wytworni zadymiarze. Powiedział nam Krzysztof Chłopaki wyrazili też chęć współpracy przy następnych galach, tam po 17, ale to już sobie przegadam z wami na najbliższym live i tam pogadamy bardziej o szczegółach. Żyćko toczy się dalej. Pewnie się teraz dużo osób zastanawia, czy z perspektywy czasu żałuję, że postawiłem takie twarde stanowisko, jeśli chodzi o Murańskiego. Nie, nawet teraz znając decyzję federacji nie żałuję. Padłem, ale padając pociągnąłem tego, którego chciałem pociągnąć za sobą. I coś mi mówi, że prędzej czy później w tych freak fightach jeszcze się zrespię. Wypatrujcie mojego powrotu. Może nie trzeciego dnia, może później, ale... Jednak gdzie to będzie, na jakim serwerze, to czas pokaże.